Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Polonia dwadzieścia cztery, czyli codzienny serwis informacyjny Telewizji Polonia. Agata Konarska, witam Państwa i zapraszam. A oto co dziś w programie. Reporterzy Polonii dwadzieścia cztery sprawdzili ceny wynajmu mieszkań w U S A, Polsce, Norwegii i Grecji.
Ceny zmniejszyły się o dziesięć procent, czyli mówimy może więcej nawet.
Gdzie jest najtaniej?
Korupcja zżera nas jak rdza, bo koroduje naszą świadomość.
Wszystko ma swoją cenę.
Przyznaję, że mamy w kraju wiele problemów, a na pierwszym miejscu tej listy jest korupcja.
O ciężkiej walce z wszechogarniającą Rosję korupcją opowie Barbara Włodarczyk. Wilki wracają do korzeni.
Straciliśmy kontakt, drogę dusz do własnych serc.
Robert Gawliński o nowej płycie, niezwykłej przyjaźni i o krętych drogach wilczego życia. Choć ceny mieszkań w Polsce ciągle maleją, to wciąż łatwiej jest je wynająć niż kupić. Postanowiliśmy więc sprawdzić w kilku innych krajach, ile trzeba za to zapłacić. A oto co udało się ustalić naszym reporterom.
Nowy Jork, Oslo, Ateny, Poznań. We wszystkich tych miastach byli nasi reporterzy i sprawdzili, jakie koszty wiążą się z wynajmem mieszkania. Najpierw udajemy się za ocean. W Nowym Jorku na Queensie odwiedzamy Beatę Moryl. Co miesiąc za wynajem siedemdziesięciometrowego mieszkania płaci trzy tysiące pięćset złotych. Za prąd i internet dodatkowe sześćset czterdzieści złotych.
Rynek nieruchomości i wynajmu mieszkań w Nowym Jorku jest olbrzymi, więc nie ma żadnego problemu z wynajęciem mieszkania. Każdy może znaleźć mieszkanie odpowiadające mu lokalizacją, ceną i komfortem.
I co ważne, najbiedniejsi i osoby chore mogą liczyć od miasta na dofinansowanie. Ateny. Tu kryzys widać gołym okiem, dlatego młodzi często mieszkają z rodzicami do trzydziestego piątego roku życia. Mieszkanie można znaleźć już za tysiąc złotych, drugie tyle trzeba zarezerwować na opłaty.
Ceny bo zmniejszyły się o dziesięć procent, czyli mówimy może więcej nawet. Bardzo dużo osób zjechało do ojczyzny i w tym wypadku stało bardzo dużo wolnych mieszkań.
W Oslo gościmy u Polaków, którzy w Norwegii mieszkają od ponad pięciu lat. Wynajem trzypokojowego sześćdziesięciometrowego mieszkania to spory wydatek. Panowie płacą w sumie równowartość pięciu tysięcy złotych. Najbiedniejsi mogą liczyć na wsparcie miasta, jednak Polacy narzekają, że z wynajmem mają tutaj problem.
Za bardzo nie są chętni Norwegowie wynajmować samym Polakom, Jeśli się nie stawia za nich pracodawca.
Poznań. Michał Florczak jest studentem. czterdziestometrowe dwupokojowe mieszkanie wynajmuje z koleżanką. Płacą w sumie tysiąc pięćset złotych, z tego za czynsz tysiąc dwieście, a reszta to opłaty, kablówka, prąd i gaz. Michał ma ambitne plany i przed trzydziestką chce założyć rodzinę.
Już być na swoim mieszkanku, tak żeby e, dożyć, dożyć z jakiejś tam starości, powiedzmy.
Podsumowując, jeśli wynajmować mieszkanie, to najlepiej w Grecji i w Polsce, bo właśnie tu jest najtaniej. Na większy wydatek musimy przygotować się w Stanach Zjednoczonych i w Skandynawii, choć wiadomo, że również zarobki tam są większe.